Ju. Hmm, taka mocna trójka.
To, to ostatnia dwójka z prawej coś nie nadaje. Tam przyszli polutować. Ta druga dwójka na Thompsona, ale ten drugi jest odjebany, więc...
sto pięćdziesiąt kili to też taki... Ta trójka jest mocna.
Oj, sorry. Tysiąc dropów wziąć to kurwa nie tak hop siup. A ten zabił dwa i pół tysiąca tyle. No proszę bardzo.
No. Ubezpieczyłem. No trzysta procent to już się opłaca. Gdzie my jesteśmy tutaj?
Trzy. Wszystko koło siebie. No tam będzie koć.
Ale bieda tu jest.
Gdzie my właściwie lecimy? Na te domki? I wyje...
Chodźmy na razie na domki i zobaczymy, co
Puścić radio?
można.
Tylko mam jedno, jak coś.
Ja też mam jedno.
O, na domkach tu jest koleś.
To musimy go wyjaśnić. Oby to ta trójka nie była. Oni pewnie na kontener poszli.
Nie widzę gdzie.
Słyszę strzał. Nie.
A widzę, dobra. Raz dostał. Gdzieś tam koło garaży się kręcił.
Masz nalot?
Tam.
Walnij tu nalot.
Gdzie tu?
Na mojego pinga.
Dostał raz.
Ja go nie widzę kompletnie.
Jednego mam. Drugiego mam.
Lecę do ciebie, ładnie. Były tu trójki, były. To jest, ale to raczej nie była ta trójka, nie? Za nami strzały.
Z, z Habartem, ty.
To ta trójka, to jeszcze jeden jest. Brakuje jednego. Czy nie?
Całkiem możliwe, że to jest z tej trójki. Muszę tego drugiego zobaczyć. Ta, tu jest ta nowa broń. I S V U. Ty chodź tu do mnie szybko. Lutuj tu.
O k***a, plejty sobie wezmę. Skąd on taki?
Bo...
A ty pobrałeś wszystko, co chciałeś?
Tak, ja już nie bardzo mam miejsce.
Dobra. A tu jeden leży, czy dwa? Trupy.
W tym drugim jest zabrane wszystko. Ty.
Aha.
Przed nami tu na jedynce coś jest.
Koleś pokazuje?
Tylko to może być patyk. Tak, patyk.
Tu jest ten, skrzynka niebieska.
Zostało tam coś?
Wyciągnij sobie. Ta, jakiś pierdol. Spoko. To ja odpalę radio, jak tobie tam patyk poka. Tutaj pokazuje koleś.
Dobra. No to możemy teraz od lewej jakoś próbować tam podejść.
Czy to dolutujemy i wy... Jak kulist.
Mamy ubezpieczone.
Aha, no to. Strzały, ale raczej nie do nas.
Czekaj, on tam u góry był. Dobra. No to jakoś od lewej musimy próbować.
Co to za broń jest? O Boże.
Namierzył mnie nadajnikiem.
Ja już tu na górze jestem i nic nie widzę. Co to było?
Granata, granata rzucił. Puścić radio?
No jestem na górze i go nie widzę.
Widzę go, widzę go, widzę. Nie, nie, nie. Tu jest.
Zbiłem mu plejta.
Nie widzę stąd przez tego krzak. Gdzie on jest?
Dalej tam jest.
Rzuciłem tam granata, jak... Nie widzę go kompletnie.
Oj. Tu krzak. Cofnął się troszkę. Ucieka na lewo.
Ktoś, ktoś... Hmm. Czy to drugi jest?
Nie.
O, ja nie mam naboi. Mam ten do tego...
Ja go cały czas widzę tutaj, ale on cały czas się chowa przede mną.
I to znaczy może ja go od siebie, zobacz.
Teraz na, na lewo bieg. Widzisz, gdzie jestem?
Tak.
Mam, zabiłem.
Rzut leci. Puszczam radio. Przed nami jeszcze jeden jest.
Na dwójce?
Mhm. Tak mi się wydawało, że ja cały czas dwóch słyszałem.
To tu masz zwłoki do zlutowania.
Ja muszę amunicję tylko.
No, zlutuj sobie tam, zlutuj.
Tylko czekaj, bo on się pewnie czai tu.
A może to patyk?
Hmm.
Nie wiem, ja tu zrobię trochę ruchu. Widzę. Przede mną.
Prove yourself.
Jeszcze jeden.
Will you stay alive when others know where you are?
Jeszcze ktoś.
Mam. Dwóch zabiłem. Tu jest S V U i A U R.
Już nie mam radia. Potrzebna mi... O, mam par trochę amunicji do tego.
I ja treta zrobiłem.
O, widzę właśnie.
Odpalam radio. Nie ma już nikogo.
O, to, to rzut.
Dobra. E...
To jest to zbustowane lobby?
Kon... Ta. Chyba. E...
Tu ktoś odpalał ten safe w ogóle? Koło sejfu jesteś.
E... E... Na kontenerze jeden zdechnął, nie zdążył otworzyć.
No widzisz.
Ale muszę to... Tak muszę zrobić. Odsuń się. Bo była skrzynka u góry, nie, nie szło. Kłódki.
A, w chuj elektroniki. To co, safe tutaj powinien być, ale to oni go pewnie otworzyli.
Powiem ci, że nie słyszałem, żeby otwierali.
Nie, nie jest otworzony. O, jaja w chuj. Jeden przycisk otworzyłem, jak ten, jak znajdziesz drugi, to odpalę i od razu.
Kurwa, ledwo biegnę.
Czekaj, my dolecimy do jakiegoś wyjścia? Bo to rzut już leży.
Tak, spokojnie, spokojnie. Tylko przyciski trzeba znaleźć. Szukam tu od zewnątrz.
Czekaj, bo ja już zapomniałem, gdzie był ten jeden przycisk do tej pory. A tu gdzieś słyszę.
Mam jeden. Otwarłem.
Czekaj, bo ja nie mogę teraz znowu drugiego znaleźć, ale... Chyba tu gdzieś słyszę. Ta, mam drugi.
Tak.
Dobra.
Ale w tym sejfie to gówno jest.
Się wydolać. Masz challenge'a? My właśnie po dropach chyba lecimy. Hmm? Ale to po całym tygodniu to kurwa się dziwisz. Zdążymy na to czy nie? Hmm.
No, a ja mam potwierdzonego. Tak.
Hmm.
Dobra. I szybko do wyjścia, kurwa.
Jest obciążony czy nie? O kurwa, to dobry challenge. To pozmieniali coś trochę, nie? Bo pododawali jakieś pierdoły. Hmm. No to ładnie. A my tak naprawdę to możemy se paść, Piotrek, bo jak ty ubezpieczyłeś...
Ale dropa, dropa nie masz.
Tak?
No, drop nie jest ubezpieczony.
<clears throat>
Wszystko jest ubezpieczone oprócz dropa.
No widzisz, dobrze wiedzieć.
Ty. I pięciu, pięciu miałem zabitych.
Ładnie, ładnie, ładnie. Ja nie wiem, czy ja kogoś w tym meczu zabiłem.
Jeszcze raz co mówiłeś? A to już drugi raz mi się zdarzyło pięć killi.
Kur... w złą stronę biegnę.
Jeżeli doceniasz tworzone przez nas treści, możesz nas wesprzeć poprzez wybór odpowiedniej opcji na YouTube i jeden z poszczególnych wariantów. Można to również zrobić poprzez Patronite, PayPal oraz Tipply. Za każdą pomoc bardzo dziękujemy i doceniamy wkład, jaki macie w rozwój tego kanału.